Hej, witajcie na kanale Tola i Lola Świnki Morskie. Tak, przywitanie nagrywam na końcu tego vloga. Na vlogu zobaczycie takie niby dwa dni, mini haul zakupowy, o i świnki. Więc zapraszam Was do oglądania pierwszego na tym kanale takiego PigVlog, czy jak to się tam mówi.
Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I
Więc teraz czas na haul zakupowy. Zoologicznego i Pepco. Zacznijmy od zoologicznego. Pierwsza rzecz to jest taka hacjenta dla nich. O, z hamsteak za trzydzieści osiem zliczko i ogólnie to był taki mały zoologiczny u mnie, więc nie wiem, powiem wam w jakim. <laughs> Więc taki o, myślę, że mi się spodoba. No jak jesteśmy już przy hamsteak, to jeszcze mam dla nich takie coś. Czekajcie. Za piętnaście pięćdziesiąt jest to tunel warzywny z mniszkiem. No i aha, jeszcze mamy kilka tutaj jedzeń. I jeszcze z zoologicznego mamy trzy rzeczy. Z Korony Natur, koszyk owocowy i tu mamy jabłko suszone, granulat jabłkowy, suszony banan, chleb świętojański, granulat z aronii. I tak to się prezentuje. Przedostatnia rzecz z zoologicznego. To są smaczki z Werselagi. Ja wiem, że one mają pszenicę, zbo-, pszenicę zboża, ale kupiłam to jako przysmak. No więc raz na miesiąc im nie zaszkodzi takie jedno. Tej ostatnia rzecz. I to historia. Miska ze świnką. E, ja zamówiłam takie dwie miski.
Na Allegro. I ja nie wiem, te miski są trudno dostępne wszędzie. Więc zamówiłam na Allegro, były osiem sztuk, ja zamówiłam dwie. I pan do mnie dzwoni, że jedna jest uszkodzona i czy ma wysłać jedną, czy wcale. Powiedziałam, że ma wysłać jedną. I tylko jedną dostanę, dostanę ją, ale to wszystko zobaczycie w open boxie paczek. Ale to ci, ale y, wysłał mi jedną tylko, będzie chyba w poniedziałek, więc musiałam dokupić drugą. Całe moje miasto w poszukiwaniu tej miski za czternaście trzydzieści, a więc prześliczna miska. I to była już ostatnia rzecz z zoologicznego. Zmiana kadru, tak jest łatwiej. I teraz Pepco. W Pepco kupiłam takie dwa pojemniki za siedem ziko chyba. Takie o. Taki i taki za trzy i za cztery. Jak wiecie, ja już te mam pojemniki. Potrzebuję je, jak mi przyjdzie paczka, ale to jeszcze nie, nie dowiecie się do czego. Musicie zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i pamiętajcie Instagram, bo tam też się dowiadujecie dużo. Następna rzecz to taki dywanik za dwadzieścia pięć ziko, tutaj macie wymiary. I go potrzebuję na wybieg, po prostu jak sobie biegałem po pokoju, to zawsze im układam, układam pod biurko, żeby tam miał miękko i wygodnie, bo tam lubię spędzać czas. I dwie ostatnie rzeczy to są takie te rzeczy, te takie do mopa. Ja mam już takie jedno niebieskie. I jak wiecie, to u mnie leżało na tej półce, ale teraz na półce leży koc i z koca bardziej korzystają, bardziej tam wolą spać. A to potrzebuję, żeby... Pokażę wam, poczekajcie. Otworzę. Wezmę tak te dwa. Presentation. Ten dywan jest za duży, żeby włożyć im do klatki, bo to mają na prawie całą klatkę. Ale to, to ja im złączę jakoś tutaj nitką albo czymś od spodu. I to jest malutkie, to się idealnie wmieści tam pod ich półkę. Jeżeli to zrobię, to tu będziecie mieć zdjęcie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobię, może to dzisiaj zrobię, więc zobaczymy. Więc takie o, żeby tak mięciutko miały i spały. Chciałam inny kolor, ale były tylko żółte, no więc już wzięłam. Więc tak się prezentują całe mini zakupy. No w sumie nie takie mini, ale no, zakupy. Teraz do tych pudeł, do tego pudełka przysypię sobie te smaczki. Właśnie taki miałam zamiar tych pudełek zakupu. A jak je kupowałam, to właśnie o tym ciasteczkach myślałam. I oczywiście przetestujemy, czy smakuje im. Ale to śmiesznie. Wy... Aha, wybrałam e, te takie Teraz nie wiem, jak to się nazywa. No dobra. Borówkowe chyba, tak? Tak, to było borówka. No, borówkowe. Przesypiemy tu. Dobra, nie jest ich dużo. Tak się prezentują. One są czarne. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale one są czarne jak smoła. Tego tak nie widać ten, ale są czarne i ładnie pachną. Dam im to spróbować i sobie wytnę to i przykleję, żeby wiedzieć, co to jest. Dzień dobry, ja z nowymi rzeczami do testu jestem. O, jak się przeciągnie. Nie widzicie tego. Pierwszą chętną tu mamy na te ciasteczka, więc testujemy. Proszę. Zobaczymy, czy zasmakuje. A gdzie jest druga? Masz. Tu ci położę, co? Obydwie zadają. I mówiłam o tym kocu tu, że właśnie teraz tam położyłam koc zamiast tego takiego mopa. A to, co wam pokazywałam od tych mopów, to właśnie tam chcę położyć pod ten ich y, półkę, jak ja to nazywam. To im smakuje. Tak się prezentują te różne warzywka. I w sumie dobrze, że kupiłam to. No teraz możemy sobie zrobić test różnych suszonych y, warzywka, powiedziałam owoców, które lubią, które nie. Więc damy im to na test za chwilę do miski. Albo nie do miski, bo tutaj przyszła jedna chętna. Proszę, banan. Chcesz? Nie? A może takie... Chodź, masz. Tu. A takie jabłuszko? Też nie? Damy im to do miski i zobaczymy. Damy oczywiście w nowe miejsce. Miskę wcześniej poszłam sobie umyć. A więc ja, mistrz kadrów i wszystkiego, papierek. Nakładamy im tu jabłuszko, które im myślę, że przepołowię. Tutaj wybieram bananka. I tu jeszcze muszę się dokopać tych właśnie wszystkich tych suszonych. Do tego granulatu takiego, o. To chcę stestować, ten granulat. I tego im tu trochę wsypię. I wydaje mi się, że te jabłka będę musiała przełożyć do innego opakowania. Zobaczymy. Chcecie? Tu macie w nowej miejsce. Czekać. Na spróbę.
Zasłoniłam włosami. Te jabłka sobie przełożę do tego pudełka i będzie git. Mi się wydaje, że one są takie mokre trochę, ale dobra. Te takie większe kawałki, bo no to mi się tam po prostu nie, nie mieści, a tak, tak to wygląda bez tych jabłek. I chcę powiedzieć, mamy nowy pellet, jak widzicie. Tutaj wam wstawiam zdjęcie, jak wygląda ten stary w porównaniu z tym nowym. Jest o milion razy lepszy. Ostatni raz zamówiłam pellet tak znany jakby firmy e, na Allegro. Więc teraz polecam kupować w zoologicznym albo sprawdzić w zoologicznym i poszukać go na necie. Tej samej firmy, bo zobaczcie. Ten. I tutaj macie y, jakieś zdjęcie, jak wyglądało porównanie. Więc polecam ten taki jasny. To jest drewniany, a ja chyba miałam słomiany. Ale ten jest drewniany lepszy o milion razy. Więc od razu mówię, nie codziennie, raz na jakiś dłuższy czas. Jaka taka czekoladka, powiedzmy. Oczywiście w przenośni czekoladka, żeby nie było za chwilę, że
I truje swoje świnki i te sprawy. Wszyscy świniarze znani bardzo się odezwią, że to jest bardzo złe i mam to wywalić.
przysmak. Taka nagroda, naprawdę taka nagroda, nagroda. Raz na ruski rok, że tak powiem. Oprócz tych misek to najbardziej jestem jeszcze zadowolona z tego, bo w sumie jestem ciekawa, co się będzie dziać, jak one się do tego dorwą, no. Mam nadzieję, że nie będą się kłócić o jedno miejsce, bo ostatnio się jakoś kłócą, ale jakoś dam radę. Dobra, jako pierwsze otworzę im ten domek tam. Otwieram im ten dom. O matko. Czy wy już czujecie to jedzenie? Jeszcze nie ogarnęli chyba, że to jest do gryzienia. To już jest. Zobaczcie, Lola już tu biega. Dobre. <clears throat> No nie jedz folii! Ogarnęłaś, że to jest do jedzenia. Nasypałam te takie resztki, co są w tej folii. Może sobie zjedzą. Teraz muszę to pozamiatać. Czy nie wyszło? No chodź, Tola, też. Ja tu sprzątam, a wy sejecie, no. No, smakuje tylko Tola, tutaj czubek nie chce wyjść.
No, wychodź Tola, wychodź, wychodź. Wychodź, no brawo, wyszła. I się cofa, naprawdę. No wychodź, dziewczyno, wychodź. Po podłodze się chodzić nie boisz. No i wyszła. No, dobra, tamta weszła. O! Tola się wzięła za środek. Lola idzie pomóc. Jecie sobie? Tak? W nowych miseczkach smakuje lepiej, nie? Miseczce. Dobra, więc poprzednie to był obiad, jak nagrywałam, a teraz już jest... Sorry, mój pies tutaj mlaszcze w tle. I słyszycie telewizor, ale no... Oj, chcę powiedzieć, która jest godzina i... Nie widziałam telefon, czekajcie. dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć już jest. Będzie teraz trochę inny, inny pewnie głos, bo moi rodzice są w domu. I jest teraz głośno i mój pies ogólnie je sobie te suszone banany i jabłka, które są dla świnek. Yy, niestety... Ha, jeszcze domofon. Dzięki. Odkryłam nowy kadr życiowy. Więc teraz się schowały. Zobaczcie, jakie słodkie dwie siedzą i nie wiem, o czym gadałam. Aha, że już jest dwudziesta. No dobra, niech będzie w pół do... Kurde, która jest? W pół do dziesiątej? I już są dawno po obiedzie, bo jest w pół do dziesiątej. Zobaczcie, jak to słodko tam. Ym. No trochę się są przestraszone, bo tu jest mój mały Azor, mój piesek. Ale no... Teraz powiedzieć, że są przestraszone i w ogóle. No są trochę przestraszone, no ale... No, no to po prostu, bo tutaj jest taki nowy pieseł i po prostu tak na chwilkę i po prostu się trochę stresują, bo on szczeka dosyć głośno. Ja wam tu zbliżyłam, bo w sumie byście nic nie widzieli, ale... Chcecie? No masz, no ty byś nie była sobą, gdybyś nie chciała, nie? Oczywiście Toli też się postaram dać, chociaż Tola jest właśnie taka... Że jej ani trochę nie widzę. No masz, no zjedz sobie. Dzięki, psie. A to? To mój pies lubi nie świnki. Co byś groszek chciała? Chodź, dostaniesz. Masz. Jedna. Gdzie jest druga? Druga jeszcze tam je, ale mogę dać.
Wybaczcie, że za bajzel w klatce, ale to moja wina. Odkryłam, że mój statyw jeszcze wyżej można jakby ten do góry dać, więc może teraz są jakieś lepsze kadry do haulów czy unboxingów czy coś. Dobra, więc sobie odkryłam coś w taki mega sposób, że na przykład będę siedzieć tu i tu otwierać paczkę. I na przykład tu będę wam pokazywać, tutaj z szafy wyciągam. To, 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 coś tam, to tak się prezentuje i te sprawy. Na przykład tak, i myślę, że to jest koks ten tutaj kadr. To jest tutaj kadry na jakieś różne odcinki, takie z pokazywania tutaj tak rzeczy. No i myślę, że to jest mega koks. Będę pokazywać tak, a tu na przykład mogę, czekajcie, otworzyć i wam pokazać czy coś. Mogę zawsze zbliżyć, jakbyście czegoś nie widzieli. Masz, no plasę. Jak przyjdzie paczka, muszę to ogarnąć. Chcę się wam pochwalić, że zszyłam to. Tak, pięknie. Tu mi to nie wyszło, ale... Ale dobra, tutaj ten, ale no... Ja im to położę, jak tam ogarnę, ale najpierw zrobimy im... Przygotujemy w miseczkach kolację, ogarniemy klatkę i to wsadzimy. To jest plan. Dzisiaj te dwa miety dostaną. Gryzaczki konopne takie, o. Y, płatki, płatki słonecznika, suszonego buraczka, liść lipy z kwiatem, ziele, pięciornika gęsiego i jeszcze oczywiście karma. A więc miska, którą tyle jeździłam i szukałam. I taka zwykła. Pięknie. Już za niedługo będą dwie takie piękne. Umyte, byłam sobie umyć. I ogólnie dajcie znać, czy chcecie... Nie gryź, no wyjdź jak chcesz! Czy chcecie mm, aktualizację spiżarni? Więc wsypujemy tu trochę i trochę tu. Trochę chyba mnie poniosło. Czy chcecie aktualizację spiżarni, bo sporo się zmieniło. Teraz pięciornik. Płatki słonecznika. I tu sobie zawsze kładę te miski. Tutaj dawaj to, tutaj to do góry idzie, o. Tak, już się chciała zabrać za to. Dobra, ogarniamy tak tutaj. Nie wiem, jak to wygląda. Lecimy ze sprzątaniem. Tutaj już dwa knury biegają. Biegacie, tak?
Ogarnęłam Gigakoks. Taki kadr, żeby sobie zrobić tutaj, o. Aha, Gigakoks.
To jest dopiero kadr, więc ogarnęłam i teraz zaczynamy im ogarniać. To jest ich ukochane łóżko, legowisko, śpiwór, nie? Więc to jest, wyczepujemy kocyk, układamy. Teraz stajemy tam miśka. Oczywiście nie nagrałam głosu, więc dogrywam. Wkładam to ich łóżko i sprzątanko. Wkładam im to tutaj. Trochę mi to nie pasuje tutaj kolorystycznie, ale dobra. Da, damy radę. Jako tako, tam najbardziej do tyłu i tu, żeby miały ładnie z boczku. I na to legowisko. No i to się prezentuje pięknie. Tak to się prezentuje. Tutaj już jedna tutaj y, robi testy, tylko teraz muszę drugą tutaj. Chodź! Chodź, moja mała małpolitko. O, o. Nie uciekaj. Mamy drugą. Proszę. Podoba się. Teraz stajemy kolację. Pyk. Jedna. I druga. Micha. Więc to już jest koniec na dziś. Widzimy się za tydzień w poniedziałek. Macie tutaj na dole daty, żebyście wiedzieli, z jakich to jest dni, bo ja sobie to wcześniej zawsze ten nagrywam. Zobaczcie, je. Ym, siano mają, wodę mają, nowo, nowe miejsce do spania mają, a więc ja biorę się za ogarnianie pokoju i tej ich całego wybiegu. Już tą klatkę zamykam i dzisiaj raczej już raczej nie wyjdą, ale zobaczymy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, sub, like, komentarz, Instagram, jak macie jakieś pytania i pomysły na filmy. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich ym, filmów, właśnie typów takich vlogów, takich luźnych. I sorry, że tak mm, gadam takie bzdety dzisiaj, takie wiecie, takie zakręcone, że raz gadam to, raz to. Takie różne niepotrzebne <laughs> nawet rzeczy, ale no, ale no, to jest taki pierwszy świnkowy vlog, a więc sorry memory. Komentarz, czy chcecie taki więcej, a może nie, a może macie inne pomysły. I Instagram. Pa!